Koniec rynku pracownika, 100, 200, 300, 500 CV. Ile trzeba wysłać CV-ek, żeby znaleźć upragnioną pracę? Ile trzeba wysłać CV-ek, żeby w 2025 roku młodzi Polacy mogli po prostu pracować?
Wyobraź sobie, że masz 24 lata, masz dyplom, kursy, studia. Robiłeś wszystko tak, jak trzeba. Ale mimo to nikt nie chce cię zatrudnić, bo nie masz doświadczenia, bo chcesz za dużo pieniędzy, a może po prostu, bo twoje stanowisko przejęła już sztuczna inteligencja. W tym filmie dowiesz się, dlaczego bezrobocie młodych w Polsce gwałtownie rośnie, z jakich powodów młodzi ludzie nie mogą znaleźć pracy, jak social media kreują fałszywy obraz sukcesu, który tylko pogłębia frustrację, dlaczego sztuczna inteligencja już zabiera niektóre zawody młodym ludziom i co możemy z tym wszystkim zrobić,
Zanim będzie za późno.
Mamy inflację, wysokie ceny mieszkań, toksyczne środowiska pracy. Trudno się zmotywować, kiedy za minimalną krajową możesz ledwo przetrwać. Znam takich młodych ludzi, którzy chcą coś zrobić, tylko nie widzą sensu. Wchodzą na rynek pracy z dyplomami, kursami, znajomością języków i słyszą 3000 netto i będziesz się uczyć po paru latach studiów, a nawet jak chcą pracować, to nie ma gdzie. Jedno stanowisko, 300 kandydatów, firmy wezmą dwie osoby, reszta dziękujemy. Odezwiemy się. I wiesz co? Nie chodzi tylko o rynek. Dużo mówi się też o pokoleniu Z. To pierwsza generacja, która dorastała całkowicie online. W świecie, gdzie wszystko dzieje się natychmiast. Lajki, sukces. Chcemy efektów od razu. Kariera w rok, pieniądze w miesiąc, popularność w 3 dni. Ale życie nie działa jak TikTok. Nie da się przesunąć palcem do lepszego scenariusza. A kiedy rzeczywistość nie daje natychmiastowej nagrody, łatwo się takim osobom zniechęcić. I tutaj chcę Ci coś opowiedzieć o czymś, co ostatnio powiedział mi mój znajomy i co totalnie mnie uderzyło. Powiedział mi wprost: mam paru znajomych, którzy mają 24 lata i nigdy nie pracowali. Ani razu, ani dorywczo, ani na wakacje. Nigdy. I wiesz co? To nie dlatego, że nie mogli, tylko dlatego, że po prostu nie chcieli. Uważają, że fizyczna praca to upokorzenie, że zarabianie 3000 to porażka, że jak nie jesteś influencerem albo nie masz pasywnego dochodu, to lepiej siedzieć w domu. I to jest część problemu, o której rzadko się mówi. Bo jasne, system jest chory, rynek trudny, firmy często nieuczciwe, ale też rośnie pokolenie ludzi, którzy nie chcą się zaangażować w żadną realną pracę.
Bezrobotnych nie ma, rąk do pracy brakuje. To ja nie wiem, może ty w ogóle jesteś już ostatnim bezrobotnym w tym kraju.
Halinka, ja ci to mówię od 40 lat. Robić nie ma komu.
To jest cichy wybór, wolę nie robić nic, niż robić coś, co jest poniżej moich wyobrażeń. A praca, jakakolwiek, daje poczucie sensu, odpowiedzialności, rytmu. I nie każdy musi być startupowcem, traderem czy tiktokerem. Czasem warto po prostu zacząć gdziekolwiek, żeby ruszyć z miejsca. Jeśli uważasz, że ten temat to nie jest błahostka, zostaw komentarz dla zasięgu i łapkę. YouTube coraz częściej tnie zasięgi, a tak tylko możemy sprawić, żeby ten film dotarł do jak największej liczby ludzi. Może dzięki temu filmowi ktoś poczuje, że nie jest sam i też po części docenicie moją pracę. Dzięki, wracamy do materiału. Na pierwszy rzut oka bezrobocie w Polsce wydaje się stabilne i niskie. Stopa bezrobocia rejestrowanego w czerwcu 2025 roku wyniosła 5,1%, jak podaje GUS. Jednak gdy spojrzymy na młodych ludzi w wieku do 25 roku życia, obraz zmienia się diametralnie. W tej grupie stopa bezrobocia wyniosła aż 13,5%, co oznacza, że około co siódmy młody Polak w tym wieku jest bez pracy. A to wszystko to wzrost o ponad 27% rok do roku, wskazują najnowsze dane Eurostatu. Ten wysoki wskaźnik oznacza, że młodzi ludzie mają dziś znacznie trudniejszy start na rynku pracy niż reszta społeczeństwa kiedyś, mimo że wielu z nich ma wykształcenie i chce pracować. Rzeczywistość często brutalnie odbiega od oczekiwań. Przez lata wmawiano nam, że młodzi ludzie to leniwi roszczeniowcy, ale to nie jest zero-jedynkowe. Młodzi chcą pracować, ale nie za najniższą krajową, bez życia, w umowach śmieciowych, bez perspektyw. Po prostu nie chcą być bardzo często wykorzystywani. Wchodzą na rynek pracy z dyplomami, kursami, znajomością języków i słyszą 3000 brutto, ale będziesz się uczyć. Po 5 latach studiów, a nawet jeśli chcą pracować, to często nie ma gdzie. Jedno stanowisko, 300 kandydatów, firmy wezmą dwie osoby. Reszta, dziękujemy, odezwiemy się. Co roku tysiące młodych ludzi kończą studia i trafiają na mur. Ich kierunki nie mają pokrycia w rynku, bo firmy chcą ludzi z doświadczeniem, nie z pustym papierkiem. A przecież uczelnie co roku produkują tysiące absolwentów, kierunków, na które rynek potrzebuje może kilkuset specjalistów. Gdzie ma iść reszta? Ma obniżyć swoje oczekiwania i nie pracować w branży, którą studiowali. Efekt? Lawina frustracji, początki depresji, a czasem nawet coś gorszego. Social media zalały nas obrazami sukcesu. Zrezygnowałem z etatu. Teraz zarabiam online z plaży na Bali. Wystarczy wiara w siebie. Twój mindset to wszystko. Ale powiem Ci szczerze, to ściema. Większość tych guru zarabia, ale na sprzedawaniu marzeń innym. Kursy, e-booki, coachingi. Tysiące młodych ludzi porównują się do tego sztucznego ideału i czują się gorsi, bo siedzą w domu z CV. Podczas gdy TikTok mówi, jeśli nie zarabiasz 10 tysięcy w wieku 20 lat, to jesteś nieudacznikiem.
Bezrobocie to nie tylko brak pieniędzy, to także ogromny ciężar dla psychiki młodych ludzi. Kiedy dzień za dniem wysyłasz CV i słyszysz tylko dziękujemy, odezwiemy się. Wtedy zaczyna się dziać coś znacznie gorszego niż frustracja. Poczucie bezsilności i braku sensu. Dla wielu młodych utrata nadziei na znalezienie pracy staje się źródłem głębokiego stresu, lęku, a nawet często depresji. Niepewność jutra, presja oczekiwań rodziny i społeczeństwa oraz ciągłe porównywanie się do idealnych obrazów sukcesu w mediach społecznościowych tylko potęgują te trudności. Coraz częściej młodzi zmagają się z izolacją, spadkiem samooceny i poczuciem, że nie spełniają oczekiwań, ani swoich, ani innych. To cichy kryzys, o którym często się nie mówi, a który w rzeczywistości może mieć poważne konsekwencje dla całego pokolenia. Zawody, które miały być bezpieczne, dziś przejmuje sztuczna inteligencja. Copywriterzy, graficy, tłumacze. AI robi to szybciej i taniej. Nawet księgowość i obsługa klienta są pomału automatyzowane, a będzie tylko gorzej. Zobaczcie ostatni fragment z rozmowy w kanale Zero Krzysztofa Stanowskiego z biznesmenem, który założył InPost, Rafałem Brzoską.
Ale o czym mówimy? Mówimy o tym, że co 6 miesięcy od 2010 roku moc obliczeniowa sztucznej inteligencji się podwaja, a obecnie zaczyna się potrajać co 6 miesięcy. Co to dla nas oznacza? I żeby była jasność, cytuję osoby, które o tym mówiły, które są twórcami wiodących się modeli językowych, a nie o tym, co ja myślę. Uważają, że w ciągu 2 lat 25% zawodów zostanie zastąpionych sztuczną inteligencją. To są ich słowa. Mnie to osobiście również przeraża.
Eksperci z McKinsey szacują, że do 2030 roku miliony ludzi na świecie będzie musiało się przekwalifikować, a analizowali tylko wybrane przez siebie państwa. Czy Polska jest na to gotowa? Tak wielu młodych ludzi naprawdę walczy, stara się i rozwija, szuka szans, ale prawda jest taka, że większość młodych wybiera łatwiejszą drogę, licząc na szybki zysk bez wysiłku, poddając się presji social mediów, które promują życie bez pracy. To duża część tego problemu. Życie często bywa brutalne, nie ma gwarancji na sukces. Nie każdy talent zostanie doceniony, a rynek pracy wymaga elastyczności, pracy nad sobą i pokory. Zacznijmy wreszcie o tym rozmawiać szczerze i bez idealizacji, bo tylko wtedy mamy szansę stworzyć przyszłość, w której młodzi ludzie nie będą ani ofiarami, ani leniami, tylko odpowiedzialnymi dorosłymi, gotowymi na wyzwania. Podziel się tym filmem. Niech dotrze do kogoś, kto się dzisiaj zastanawia, jak się odnaleźć na rynku pracy. A ty co myślisz o dzisiejszym rynku? Podziel się swoją opinią w komentarzu. Zostaw suba, łapkę w górę. Dzięki i do zobaczenia. Cześć.